Siemanko, dzisiaj zaprezentuję Wam i otworzymy sobie saszetkę Update Edition zrobioną przeze mnie. Jest to saszetka z dwa tysiące jedenastego czternastego roku. Już tłumaczę, dlaczego ją zrobiłem. Ponieważ ta kolekcja tegoroczna Champions League robiła chyba, była robiona tak na oczy. Było tylko dziewięć drużyn i było tylko dziewięć zawodników w każdej drużynie i w ogóle te impakty miały być lepsze, a są słabe. No, tu mam napis update, logo Panini, Adrenaline, czternaście trzynaście, Champions League, tu mamy zawodników, Albertiere, Garay, jakiś bramkarz, tu mamy jeszcze jednego, Błaszczykowski i Javi Martinez. Z tyłu to wygląda tak, tu znowu logo Panini, krótkoskowy do otwierania, sześć kart w saszetce, jedna karta bazowa plus pięć kart specjalnych. Zobaczymy, znaczy wy ale wy zobaczycie, co w tej saszetce się znajduje. A więc otwieramy bez, bez, znaczego, no, bez znacznego przedłużenia. Saszetka Update Edition. Chciałem ładnie otworzyć. Zatem otwierać długo, także sorry. O, już poszło. No, fajnie, szybko. Poszło. I pierwszą kartą jest karta bazowa Pontus Wernbloom. Następna karta to jest karta Rising Thiago Motta. Następną kartą jest Kaników, karta Star. Następną jest fans favorit Mikel Arteta. Następną kartą jest ikona, icon, jak to woli, F C Barcelony Alexis Sanchez. I Double Trouble karty Sergio Aguero, David Silva. No, tak to wygląda. Myślę, że saszetka się Wam podobała. Mi osobiście tak, no, można by było powiedzieć, że jest fajna. Także cześć!